Z powrotem w las na drugim brzegu Raduni i dojdziemy sobie takim kółkiem, to będzie jedenaście z hakiem kilometra, symbolicznie.
Cześć, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj razem z Krzysztofem z Red Bros Outdoors planujemy trasę przemarszu na jedenastego listopada. Jak będzie wyglądać trasa, pewnie niebawem zobaczycie w materiale. Zapraszamy wszystkich, którzy są chętni, żeby z nami świętować Święto Niepodległości. Przejść symboliczne jedenaście kilometrów szlakiem niebieskim wzdłuż rzeki Radunia. Po skończonym marszu będziemy oczywiście zakładać obóz w miejscu, gdzie teraz obecnie jesteśmy. Spotykamy się dziewiątego listopada o godzinie dwunastej. Lokalizację miejsca spotkania parkingu leśnego macie oczywiście w opisie. Warto by wspomnieć o ludziach, którzy wspierają naszą inicjatywę, czyli Marsz Terenowy Raduni, firma lokalna z Kaszub, firma Army World i oczywiście firma z Gdańska, firma Wojpol. Te obydwie firmy są patronami naszego marszu terenowego. Army World i Wojpol ufundowały dla uczestników najbardziej takich walecznych, dzielnych, którzy będą chcieli naprawdę przeżyć to razem z nami, e, drobne podarki. Co będzie w tych podarkach tak naprawdę nie możemy wam zdradzić, bo nie byłoby to w ogóle żadnym zaskoczeniem, nie?
Nie, nie, tak.
My sami tak naprawdę nie wiemy, nie?
Sami nie wiemy, będzie to niespodzianka.
Sami nie wiemy i
Jeżeli chcecie się dowiedzieć co, komu, ile, zapraszamy na marsz.
maszerujemy wspólnie. Wspólnie razem z Krzysztofem przedzieramy się w sumie przez dosyć gęsty las, bo zbliżamy się w stronę rzeki Radunia. Chcemy oczywiście wam ją pokazać, jak ona jest piękna i urokliwa. E, wyszliśmy z miejsca, w którym będziemy obozować podczas naszego marszu terenowego. E, podjęliśmy taką wspólnie decyzję, że to miejsce będzie odpowiednie i najlepsze, żeby po prostu spędzić tam sobie noc. Jest miejsce na ognisko, jest to strefa taka zagospodarowana przez nasze lokalne tutaj nadleśnictwo, także nie, nie będzie tak naprawdę nic zrobione na dzikusa, będzie wszystko legalnie, także nikt do nas nie będzie mógł mieć pretensji. E, obok tego miejsca, jak widzieliście, bardzo fajne, magiczne miejsce, miejsce z kurhanami i miejsce z kamie-, kamiennymi kręgami. E, takie miejsce mogliście już widzieć też już u nas na, materi- na materiałach. Były to kręgi kamienne w miejscowości Węsiory. Kto nie oglądał, to zapraszam Was na odcinki do Krzysztofa, do mnie. Także możecie to zobaczyć, a w tym miejscu tak naprawdę jesteśmy po raz pierwszy. Będzie to też fajne doświadczenie, fajne doznanie, bo w tym miejscu jeszcze nie obozowaliśmy, a jest możliwość właśnie spędzenia tam nocy. Jak się przygotować na taką, powiedzmy, marszrutę, to wszystko będzie uzależnione od Was. Co weźmiecie, to będziecie dźwigać, z tego będziecie korzystać. My zapewniamy, tak jak mówiliśmy, nasze towarzystwo i oczywiście kilometry w nogach.
I oczywiście piękne Kaszuby. Weźcie pod uwagę to, że w tej chwili jest piękna pogoda, mamy dwudziesty szósty październik, jest naprawdę piękna, złota jesień, ale w listopadzie może być już śnieg. Miejmy nadzieję, że pogoda się utrzyma, będzie tak jak teraz, będzie piękna, piękna polska jesień i będziemy mogli fajnie w spokoju sobie przemaszerować. Oczywiście jeśli będzie brzydka pogoda, nas to nie zniechęca, nic nie odwołujemy, idziemy dalej. Szukamy teraz z Krzysztofem właśnie brzegu rzeki Raduni. Chyba już, Krzysztof, widzę tam.
Aha.
Do, przez dosyć gęsty las się przedarliśmy z miejsca właśnie parkingowego, tam gdzie są te kurhany, bo chcemy zaraz sobie usiąść i sobie chwileczkę poobozować, pokazać wam tą piękną właśnie rzekę Radunię. Ej, słuchajcie, znaleźliśmy, dotarliśmy. Nie jest źle, Krzysztof. Znaleźliśmy Radunię.
Znaleźliśmy, słuchajcie, rzekę Radunię. Weszliśmy w ten wąwóz słynny. E, <clears throat> znaleźliśmy rzekę Radunię, zeszliśmy w ten słynny wąwóz Raduni. E, tutaj przewyższenie akurat na tym odcinku było około, myślę, piętnastu do dwudziestu metrów. Nie było tak źle, natomiast to jest takie...
Ale jest wąsko. Kurczę, gałęzie. I znowu jesteśmy nad Radunią. Drzewo powalone, po którym można by było przejść. Ale cały czas są takie klify e, pozrywane, którymi prowadzi jakaś tam ścieżka. Tak to mniej więcej będzie wyglądać podczas naszego marszu. Także wyposażcie się w odpowiednie obuwie, w odpowiednią odzież, bo pogoda może być różna, a teren jest tak zróżnicowany tutaj, że mamy wysokie wspięcia terenowe, bardzo mocne spadki, także warto się do tego przygotować.
No tutaj to po tym błocie <laughs> prawie wpadliśmy.
No, a też tak może być, bo no, jest jesień, no kurczę, wiesz, jest troszkę więcej wody w rzece i niestety, no, teren jest dosyć mocno podmoknięty. Tutaj na dół się zsunąć, no to też nieciekawie.
No.
Nie jest może jakoś wysoko, ale w te suche patyczaki no jest stromo.
Kolejne powalone drzewo. Opa!
Możecie się spodziewać w czasie marszu. To jeszcze tutaj nie było oczywiście. To jeszcze oczywiście tutaj nie było. I sobie nie powiedzą, Radunie pewnie się części znają. Są odcinki pierwsze, są odcinki trudniejsze. To trzeba wam. Wszystkim zagości życiowym.
Krzysztof idzie przede mną, ale zobaczcie, idziemy kawałek już Radunią i naprawdę mamy listopad. Temperatura nie jest zbyt wysoka, ale to ciągłe wspinanie się, obniżanie się, e, można powiedzieć, chodzenie na kucku, to naprawdę wpływa, że organizm jest fajnie rozgrzany. Także weźcie pod uwagę to, że by wziąć sobie też jakieś rzeczy na zmianę, ewentualnie po prostu nie ubierać się za grubo. Zawsze rzeczy można zdjąć. Ale rzeka jest piękna. Zobaczcie. Teraz przechodzę tutaj takim nad samą wodą. Takich miejsc jest właśnie tutaj też bardzo dużo. Trzeba się schylać, żeby nie zaczepiać plecakiem. Kto zresztą był nad Radunią, to wie, jak ten teren wygląda. Nie jest to po prostu zwykły spacerek ścieżką, po prostu przygotowaną ścieżką dla spacerowiczów. Szlak jest naprawdę wymagający, zaliczany do szlaków górskich, bo mamy tam wysokie przedwyższenia, tak jak mówiłem, duże spadki terenowe. Bardzo dużo, bardzo dużo połamanych i powalonych drzew. Nikt tego nie sprząta, nikt tego nie czyszcza, bo jest to rezerwat, także zostaje to wszystko w tak jak w naturalnym środowisku. Ale jest pięknie. Zobaczcie. Pakuj plecak i ruszaj do nas.
Zapraszamy!